Czosnek. Sadzenie dla leniwych ogrodników. Nikt nam nie powie, jak sadzić czosnek zimowy całymi głowami. Wielu doświadczonych ogrodników sadzi czosnek zimowy, ponieważ ta metoda sadzenia ma swoje zalety. Dzięki temu możemy cieszyć się zbiorami czosnku dosyć wcześnie. Ponadto taka uprawa będzie bardziej odporna na szkodniki i choroby. Prawie każdy używa do sadzenia ząbków czosnku. A czy możemy posadzić całe główki bez dzielenia na ząbki? Ta metoda sadzenia ma wiele zalet. Faktem jest, że możemy sadzić całe główki czosnku, jeśli brakuje nam wolnego miejsca. Sadząc jedną głowę, możemy mieć około 6 nowych, czyli ile jest ząbków w danej główce czosnku, tyle będziemy mieć nowych główek. Jak prawidłowo sadzić czosnek w ten sposób? Najpierw musimy zrobić porządek z łodygą, po prostu musimy ją odciąć. Następnie zdejmujemy pierwszą warstwę łusek, aby ząbki czosnku były na wierzchu. Wybieramy odpowiednie miejsce i wzbogacamy glebę nawozem organicznym. Wsadzamy czosnek i przykrywamy go ziemią. Głębokość nie powinna przekraczać 10 cm, ale między rzędami warto zrobić odstęp 30 cm. Warto również pamiętać, że przed siewem lepiej namoczyć materiał sadzeniowy w słabym roztworze nadmanganianu potasu lub soli. W 5 litrach wrzącej wody należy rozpuścić 3 łyżki grubej soli kamiennej, ostudzić i moczyć w tym roztworze główki czosnku przez około 30 minut.